Dzień dobry, czy mi się wydaje, czy ja dzisiaj jestem taka ładna? Czekajcie, postawię was. Nie no, piękna dzisiaj jestem, słuchajcie. Wróciłam właśnie z włosków i jadę po mamę. Nie no, zaraz musimy się jeszcze raz obejrzeć, słuchajcie. Aż po prostu lepszy dzień się robi. Jak macie piękną fryzurkę, ładny outfit. To jest kombinezon, słuchajcie, z mojego sklepu, który we wrześniu będzie odnowiony, na spokojnie. Słuchajcie, plan of the day. Jedziemy po mamę do pracy, jedziemy do Sinsaya po piżamkę, do Action, ale co ja chciałam w Action? O mój dobry Boże, nie pamiętam, ale na live coś mówiłam, że coś chciałam z Action. W każdym bądź razie zapraszam was na vloga dwudniowego. Mam nadzieję, że porobimy sobie coś fajnego i co? Zapraszam was do oglądania.
Jestem na ciebie obrażona.
<laughs> Słuchajcie, mam taką rezerwę.
W ogóle cię nawet nie będę pchała ani kombinowała. Zapłaciłaś raz za lawetę, zapłacisz drugi.
Mam tak... Słuchajcie, a to, to, to w ogóle jest dobra historia. Słuchajcie, ile to było? Trzy dni temu, to było w sobotę. Trzy godziny mnie laweta wyciągała. Obserwujcie mnie na Instagramie, kinia kropka wiczynska. Słuchajcie, się zakopałam w piasku, a teraz mam taką rezerwę. O, zgasił się samochód.
O, jedy... No. Już?
Nie, jeszcze wytrzyma.
Ja muszę autobus sobie, znaczy bilet kupić jeszcze miesięczny. Bo dzisiaj w ogóle, ale była beka, bym zapłaciła mandat.
Czemu?
Bo jest pierwsza, ja zapomniałam. Jadę jeszcze taka elegancka koleżanka nie mogła skasować biletu. Ja jej mówię, nie no jak nie możesz, skasuj. Wysiadamy, ona coś mówi o biletach, gdzie się kupuje, a taka kobieta mówi, no ona doładowuje. Ja mówię, a który jest dzisiaj? A ona pierwszy, ja mówię, Boże, a ja nie mam miesięcznego.
A co, były kanary?
No nie było, całe szczęście, jakby było, to bym zapłaciła.
Ale to da się rozpoznać kanarów, widzowie. Ja w ogóle miałam kiedyś takie...
Ale co mam rozpoznać, jak ja jechałam w nieświadomości, że nie mam biletu miesięcznego, więc co, ja, co kogo miałam rozpoznać? Ja bym się uśmiechała jeszcze do nich i dała im ten bilet, który jest nieważny.
No to pewnie by cię nie da, nie.
No nie, nie.
Ja pa- pamiętasz, że ja kiedyś tak zawsze nigdy nie dostałam mandatu i ja specjalnie nie kupiłam biletu i się cieszyłam tych kanarów, że, że dostanę mandat, pamiętasz?
No.
Jak byłam mała, tak zrobiłam, że nigdy nie dostałam mandatu, a mój brat zawsze przynosił mandaty. No i chciałam być...
Nie zawsze, on też był biedny, bo on miał, on miał, kupo, on miał kupowane te na trzy miesiące i nigdy mu zapomniałam doładować. I biedak zawsze dostał wtedy mandat, jak mu zapominałam.
No ale on zawsze przychodził i ja też zawsze chciałam przyjść z tym mandatem.
No tak.
<laughs> Rozumiecie?
Ale to też zależy od nich.
Jestem nienormalna.
Zamiast dać pouczenie czy coś, to od razu mandat.
Jestem nienormalna.
Ale tu jaki byłby wstyd. Mama Kini Wiczyńskiej, mandacik w autobusiku, proszę uprzejmie.
Zaraz będzie wstyd, jak laweta będzie nas pchała.
Ja wychodzę wtedy, udajesz, ci nie znam.
Przecież na porodówce jak rodzą panie, to, to jak się ciebie pytają?
Ale wychodzę.
Czy pani jest mamą tej kini?
No.
A ty mówisz, że, że, ma, że masz córkę.
Jakiej kini? Ja mam córkę Kini, ale jakiej Kini?
No, <laughs> dobra, jedziemy na stację. Tak, powiedziałam, że mamy taką lekką patolkę w domu, słuchajcie, dzisiaj na live'ie. <laughs> Wczoraj była taka sytuacja, że tata mi robił akurat kolację, bo ogółem tak ostatnio strasznie nie mam w ogóle apetytu, nie? No i tata mi tam robił jakąś kolację i dał mi paprykę. Ja tak patrzę na ten talerz, mówię, dostałam paprykę. Tak się nie odzywam, mówię do taty, tato, ale ja dostałam paprykę, a ja zawsze jadam paprykę, a on tak się na mnie patrzy, chyba zapomniał, że ja mam dietę. I co on mówi? No, że tak, nie? I ja mówię, mamo, mama się kąpała, mówię, mamo, dostałam paprykę, a mama się <laughs> wydarłam do mojego taty, ty się nie wpier w rozszerzanie jej diety.
Bo on takim jest znachorem niby, takim znawcą.
Tak, on tak udaje, że się zna.
On taki medyk, medyk medyk.
I opowiadałam, że u nas w domu jest to normalne, że tak jest lekka taka
Jest pełny luz, po prostu zrozumienie i luz. Nie jesteśmy sztywni.
Tak, jest u nas pełen luz. Nie jesteśmy sztywni, u nas jest dystans i przestań wpierdzielać jej się w rozszerzanie diety.
To jest taki specjalista, on się nie zna.
Specjalista. A słuchaj, a jak ci wyczytał, jak pies się kładzie na rękę, to co to znaczy?
A, no.
Słuchajcie, bo Dio...
Że cię kocha.
Dior się kładzie cały czas na rękę i wyczytał mój tata, że to znaczy, że okazuje ci miłość.
To znaczy, że cię kocha.
O, dobra, są piżamki, ale bym chciała na ramionczka jakąś. O, jakie ładne spodenki, jaka ładna piżamka. Ej, one też są na wyprzedaży. dwadzieścia złotych. A nie, one to nie są. O, tu jest na ramionczka, ale ta będzie taka wkurzająca, opadająca pewnie z piersi. Nie ma żadnych nowych. Są wszystkie te same. Pamiętacie, ale one już były w poprzednich odcinkach. Ale dobra, tu jest S K, a ta jest na krótki rękaw. Aha, a ta jest na ramionczka. Okej, dobra, trochę dziwne. A tutaj dalej? Tu są dalej na długie wszystkie chyba. O, to jest ta w kropeczki, co ja mam. A nie, to nie jest ta w kropeczki. O, to jaka jest ładniutka, ale to też będzie taka spadająca. I to jest ta taka, jak z Victoria's Secret są te takie satyny, to się nazywa, czy jak to się nazywa? Po całej nocy macie po prostu spocony, że tak powiem, tyłek. I kurde, w Victoria's Secret piżamy za cztery stówy. Ja oczywiście je uwielbiam i je kupuję, jak głupia. Bo ja po prostu kocham Victoria's Secret, ale serio, na przykład wolę piżamy z Sinsaya. Serio, wolę piżamy z Sinsaya, po prostu o wiele bardziej mi się podobają i są jakieś nowe, takie materiałowe, już wam pokazuję. Proszę bardzo, tu jakaś taka w kwiateczki jest, ta jest w jakieś buty, okej. Ta jest taka zwykła, różowa i z takimi spodenkami. Boże, tylko ja bym chciała na ramionczka piżamę. Nie ma nigdzie piżamy na ramionczka. Pamiętacie odcinek z Primarka? Tam były, ale nie było rozmiarów.
Swędzi mi ręka na pieniądze.
Nie, e, ja ostatnio widziałam TikToka, że lewa, że to może też swędzieć na energię, że ty oddasz pieniądze komuś.
To nie na pieniądze? O ja.
<laughs> Że to jest taka energia, że, że albo właśnie, że właśnie albo przywitasz kogoś z pieniędzmi, albo oddasz komuś pieniądze.
To nie, nie, nie dziękuję. Nie swędzi mnie, w ogóle mnie ta ręka już nie swędzi.
To może być odwrotna energia.
Nie, to ja taki... O, tu masz, zobacz.
Na ramionczka?
No.
Ale ładna. A jaki rozmiar?
Zobacz, jaka ładna.
O, S K, dawaj, dawaj.
Eseczka. Wiesz, jak ci znalazła?
Ale ty jesteś, nie no, to swędzi ci ręka, że ty kupisz tą piżamę po prostu.
Weź se ją jak chcesz.
Co to jest za życie? Za paliwo płacić, za piżamę.
O, też jest taka chmurowa, też se kupię taką.
Też wasz... Taką samą?
A co to?
A ile one kosztują w ogóle?
Nie wiem.
dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć kosztuje. Wiecie, jak moja mama tak bardzo nie chce, żebym ja się wyprowadziła, nie? Robimy teraz na niej pranka, że niby pokazywałam wam rano mieszkanie, na przykład dajmy na to, że w kolorze beżowym i wiecie, tu jest dział dla domu. I ja powiem, że idziemy zobaczyć dodatki do tego beżowego mieszkania, co oglądałam. Jakby czekajcie, ci zobaczymy, co powie. Dobra, słuchajcie, mamy piżamkę, więc teraz jak wam pokazywałam rano te mieszkanko, co mi się podoba, beżowe, te to chcę wynająć, to idziemy zobaczyć.
Co? No, żebyś ty nie wynajęła, ci wynajmę, ty słuchaj. Weź tak się przez łeb tu strzelę na Nogami nakręcisz.
Przed chwilą mówię do widzów, słuchajcie, <laughs> będziemy udawali, że chcę wynająć mieszkanie.
Ci wynajmę. Ciśnienie mi podniosło, że już mam sześćset na osiemset. Ci wynajmę.
O mój dobry Boże.
Na moim trupie. Także jak chcesz mnie się pozbyć, to możesz to wynająć.
O mamo, kubki, zobacz. osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Zmieści się. Bo ja, słuchajcie, do samochodu pod... Aha, on jest... Aha, one są, słuchajcie, potegowane. Ten jest tutaj łamany, a ja chcę różowy. Albo ten fiolet w sumie też jest ładny. Bo jak jadę do Warszawy, słuchajcie, to mi jest potrzebny taki kubek, bo ja tylko jedno picie w ogóle mój organizm toleruje. Znaczy nie tylko jedno, ale najbardziej jedno picie toleruję. Nie wiem, czy to się zmieści. Nie mam pojęcia, czy to się zmieści. Nie jestem pewna, więc nie biorę. Ja cię przepraszam bardzo, ale mój pies będzie księżniczką od dzisiaj.
To tego nie tworzy nawet.
Tak, i ja z nim wyjdę na dwór na dzielnicę.
Przecież jego inne pieski zjedzą na tej ziemi.
<laughs> Patrzcie, jakie fajne. No, chciałam właśnie iść jeszcze, słuchajcie, do Action, ale nie pamiętam po co. Coś chyba z kosmetyków. A, mamo, te kule do kąpieli, nie?
Jeszcze. No.
To wiesz, jakie mi uczulenie wyskoczyło tu i na plecach?
Widzisz? Widzisz?
Pamiętasz, jak kiedyś mnie swędziała skóra po tych, tych kulach do kąpieli?
No, no.
To teraz też, słuchajcie, w Primarku teraz kupiłam te kule do kąpieli. To słuchajcie, wyskoczyły mi takie czerwone korosty, takie... Poczekaj, będzie widać chyba. Ja wam to pokażę w domu, bo teraz tak tutaj nie widać, ale powyskakiwały mi. Ale właśnie coś chciałam z Action, ale nie pamiętam co. I nie umiem sobie przypomnieć. Oczywiście mój ulubiony dział, czyli takie rzeczy, które zawsze na nie patrzę, ale nigdy ich nie kupuję.
Takie duperele.
Tak. Zawsze na nie patrzę. Ale co ja chciałam? Boże, słuchajcie, ja mam teraz takie kłopoty z pamięcią. Ja nie pamiętam, co ja chciałam kupić. I ja tak dzisiaj mówię, że specjalnie po to pojadę do Action. I na live'ie to mówiłam. No ale właśnie coś o tych kulach mówiłam. A, wiem co. Idziemy na kosmetyki. Dobrze mówiłam, dział kosmetyczny. Słuchajcie, lustereczko chciałam małe sobie kupić, bo mam toaletkę, to mam tylko takie, wiecie, same duże powieszone na ścianie. A jak robię live'a, to kurde, tak mi wiecie, patrzę się tu, tu i nie wiem, gdzie mam się patrzeć, jak się maluję. Są takie małe lusterka, patrzcie. To jest składane lusterko do makijażu. Aha, i tu jest takie malutkie. Tutaj jest takie stojące, ale to takie czarne, takie nie wiem. Nie wiem, czy to ładne, czy to nieładne. O Jezu, jakie ma przybliżenie. Dobra, może takie czarne weźmiemy jednak. I po ile ono jest? trzynaście złotych? Aha, LEDowe, ale wiecie co? Mi ten L E D nie jest potrzebny, bo to się będzie rozładowywało. Ja tego i tak nie będę ładowała. Więc to mi... Ale chociaż... Kurde. Nie, dobra, nie będzie mi to potrzebne, nie, bo ja tego naprawdę nie będę ładowała, po prostu mi nie będzie potrzebne. Więc chyba wezmę zwykłe czarne, ale jeszcze nie wiem, bo tutaj jeszcze jest, o, tu jeszcze jest takie ładne. Wiedziałam, że w tym Action są lusterka. Nie wiem teraz, które wybrać. Dzień dobry, dzień dobry, moi państwo, poczekajcie. Odsłonię tu trochę, żeby tu światło było, choć na dworze jest taka pogoda, że i tak mało co widać. Ale dzień dobry, jest następny dzień, posłuchajcie historii, co się wczoraj jeszcze zadziało. Otóż, moi państwo, Dior był dwa tygodnie temu. Czy mój pies się nazywa Dior? Jak ktoś tutaj jest nowy, to słuchajcie, ja miałam pieska Jorka, który miał piętnaście lat i niestety odszedł. I po prostu kupiłam drugiego i nazwałam go Dior. Ja wiem, że jestem troszeczkę, to jest ze mną nie tak. Ale Dior miał właśnie te szczepienie Nie szczepienie, tylko coś takiego innego, nie wiem, jakieś, no coś miał robione i miał za dwa tygodnie wrócić, żeby mieć szczepienie normalne zrobione. No i to było wczoraj. No i mama mówi, że on tam od paru dni nie je, wymiotuje i wiecie, moja mama ma teraz straszną panikę, bo jest strasznie bardzo uwrażliwiona na temat tego teraz pieska. Wiecie, jakby po tamten, Achtuś chorował nam bardzo, więc ona teraz jak dostrzega u Diora coś nie tak, malutka rzecz, to od razu do mnie, Kinia, szybko, szybko idziemy do weterynarza. No i wiecie, wróciłyśmy wczoraj z tych zakupów, tata mówi, że Dior wymiotuje, no i chodzi taki, wiecie, taki, taki nieswoi i mama od razu, nie, bierzemy go do weterynarza i akurat wypadał termin, że minęły dwa tygodnie, że miał mieć szczepienie. No i pojechałyśmy na to szczepienie, moja mama tam po prostu przerażona, że on coś nie tak. Ten pan doktor podał mu te szczepienie, powiedział, że jeżeli się pojawi jakaś opuchlizna czy coś, to jak najszybciej do niego wrócić. I moja mama po prostu kazała mi siedzieć nad nim, z nią, robiłam mu zdjęcia, wiecie, na początku, później, czy mu nie puchnie twarz, czy to na pewno z nim jest wszystko okej. Potem do mnie zadzwoniła koleżanka, że coś tam się wydarzyło, no i że wiecie, że chcę po prostu porozmawiać i pojechałam porozmawiać z nią, no i tak w sumie dzień zleciał. No i co, dzisiaj wstałam, zaraz będę odpalać live'a, nie mam na dzisiaj planów, więc nie wiem, co będziemy robić, będziemy po prostu improwizować, więc no, ale z Diorem wszystko w porządku, nic nie napuchł, nic się mu nie stało, dzisiaj normalnie normalnie się zachowuje. Moja mama pracuje do czternastej trzydzieści, mój tata do czternastej, dopóki nie ma rodziców tam na dole, no to on sobie śpi, więc tylko jak schodzę do niego, to wtedy on się to pokazuje, wyciąga, żeby go pogłaskać, więc wszystko z nim jest okej. Więc ja zaraz, słuchajcie, będę brała się za robienie live'a, bo ja wstałam o siódmej, słuchajcie, ja już o siódmej trzydzieści w sklepie byłam, ja jestem nienormalna, potem poszłam spać, już w ogóle o szóstej trzydzieści wstałam, bo odstawiam te leki i mi ciężko jest normalnie spać, w nocy też się cały czas budzę, także ja chodzę, kurde, zmęczona, no ale mam nadzieję, że to jak najszybciej minie. Słuchajcie, jak mnie śledzicie, to wiecie, że ja mam wkładkę antykoncepcyjną i mam ją na trzy lata. To jest ta dla kobiet nierodzących i teraz równe trzy lata, odkąd ją włożyłam, miną na początku września. Mamy początek lipca i mi się wydaje, że ta wkładka pomału przestaje działać, bo jakby moje miesiączki wyglądały tak, że ich nie było. Potem po jakimś tak już od paru miesięcy miałam tak, że nie było krwawienia, ale niby coś tam lekko może było raz na kurde pół roku. A tak od dwóch miesięcy zaczęłam odczuwać takie, wiecie, typowe wariacje hormonów, takie kurde humorki. A teraz miałam takie troszeczkę większe krwawienie, takie nie to, że normalne krwawienie jak przy okresie, ale jednak coś tam było. Fakt, to był tylko jeden dzień i to było tam może z dwa razy w ciągu dnia, ale to było takie, że wiecie, że nie potrzeba było podpaski, jedynie gdzieś tam wkładkę, taką leciutką, to się nazywa wkładka higieniczna, Jezu, nawet nie wiem, bo ja nie używałam takich rzeczy. I normalnie humory, jakie ja wczoraj miałam, ja po prostu szukałam kłótni.
Szukałam po prostu kłótni i się znalazłam, się pokłóciłam, słuchajcie, ale dobra, już się pogodziłam <laughs> dzisiaj. Już mi przeszło, już dzisiaj nic nie ma i nie wiem, czy nie muszę iść czasem już je wymienić. Czy ona jeszcze działa, czy nie działa? Dziewczyny, które mają bądź miały wkładkę, weźcie się wypowiedzcie, czy to ona faktycznie działa do tego września. Raz przypadkowo się stało, teraz taka sytuacja przypadkowa, czy ona już jest do wymiany. Nie wiem, ale dobra, słuchajcie, chciałabym jeszcze z wami odpakować paczkę i zaraz wam coś jeszcze powiedzieć. Słuchajcie, przyszła do mnie paczka z Eveline, także słuchajcie, jakaś nowa kolekcja, więc sobie ją odpakujemy, zobaczymy na szybko, co tu jest. Ja już ją, słuchajcie, otworzyłam. Lipidowe serum naprawcze, to nie będzie kolorówka, tylko to będzie, słuchajcie, takie typowe kosmetyki do pielęgnacji. Tutaj mamy delikatną piankę do mycia, tutaj jest też kolejne serum, okej, czyli taką wysłali mi po prostu całą tą. Tutaj tonik i tutaj pewnie krem jakiś, co? Żel, emulsja do oczyszczania i demakijażu. Ej, zarąbiste, to mi się podoba. I coś jeszcze jest? Nie, dobra, czyli takie po prostu kosmetyki do pielęgnacji. Podobały mi się. A, patrzcie na to! Co mówiłam o tych kulach do kąpieli, to one są z Primarka. Patrzcie, jaka mi jeszcze zarąbista została. Ale no kurde, nie wiem, czy jej użyję. Ona kosztowała jedenaście złotych. Zobaczymy, czy zeszło mi w ogóle tamte zaczerwienienie. Miałam je tu. Nie, no w sumie jeszcze mam takie leciutkie krostki. Tak leciutkie krostki, tutaj się drapałam. Ale na plecach też to mam, nie wiem, trochę mnie uczula, ale ona tak ta ślicznie pachnie, a tamta nie miała zapachu. Tamta nie miała zapachu. Ta o wiele ładniej pachnie. Teraz muszę wam o czymś opowiedzieć, ale muszę wziąć do tego telefon. Dostałam parę miesięcy temu jakoś, kiedy zaczęły tak się dziać złe rzeczy, od mamy czerwoną bransoletkę. I wiecie, czerwona bransoletka to jest, żeby chronić przed jakimiś urokami. I słuchajcie, ona ogółem jako bransoletka nie zerwała mi się, ale ona tutaj miała zawieszkę. Ta cała zawieszka wczoraj bez żadnego powodu. W ogóle siedziałam, miałam tylko tak telefon po prostu, bo odpalałam live'a. Klikałam zacznij live i ta cała zawieszka pum, pierdzielnęła mi, słuchajcie. I w ogóle pytam się was też na Instagramie w ogóle o co chodzi, nie? No i tutaj ludzie piszą, że chroni, gdy spełni zadanie, to pęka. Ale jakby ta bransoletka mi nie pękła. No i też czerwoną bransoletkę, raczej nitkę nosi się dla ochrony, jak się zerwie, to spełnia swoje zadanie. Ale ona się nie zerwała, tylko zerwała się ta przewieszka. Nie wiem, czy to też ona spełniła swoje zadanie i pisaliście, że jak spełni swoje zadanie, to trzeba wyrzucić i spalić. Też mam to zrobić, słuchajcie. Niby bransoletka się nie zerwała, ale zerwała się cała zawieszka, bez powodu, nigdzie nie zahaczyłam. Nie wiem, dajcie znać, co wy o tym sądzicie, czy w ogóle wy się znacie na tych takich przesądach, czy wierzycie w takie przesądy. No i co? To na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie i widzimy się już niedługo. Buziaki!